Kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj na tapecie kartki męskie. A skoro kartki męskie, a właściwie dla mężczyzn, to taki krótki wstęp. Od czego zacząć? Ano zacznę od tego, że większość z nas um, uważa, że jak kartka męska, to muszą być na niej elementy typowo męskie. Ja nie do końca tak myślę. No i dlatego moje kartki męskie są no trochę inne. Ja trochę inaczej podchodzę do tego tematu, troszeczkę inaczej sobie radzę z tym. Nie wiem, może dlatego, że gdzieś tam nie do końca, może nie do końca potrafię nawet zrobić kartkę dla mężczyzny z takimi, wiecie, elementami z kolekcji do wycięcia, z tymi dodatkami wszystkimi. Owszem, mam również takie, takie dodatki, zresztą nawet mam powycinane, ale gdzieś tam, nie wiem, no nie do końca gdzieś te kartki też mi pasują. Co nie znaczy, że mi się nie podobają, jak właśnie ktoś tam inny wykona. Tak więc ja sobie radzę trochę inaczej. Mówię, może nie do końca potrafię też tak sobie taką kartkę z tych elementów do wycięcia stworzyć. Nie wiem, gdzieś zawsze mi coś w nich nie pasuje, bynajmniej w moim wykonaniu. Dlatego staram się robić trochę inne kartki męskie. Poza tym uważam, że no właśnie wcale kartka dla mężczyzny nie musi być typowo z elementami męskimi, czy, czy takimi, wiecie, co się kojarzą z mężczyznami. No i to by było tyle tytułem wstępu i radzę sobie właśnie inaczej. I zaprezentuję Wam dzisiaj dwie kartki męskie, a właściwie dla mężczyzn, bo tak męskie, męskie się mówi dla mężczyzn. I jedna to będzie kartka w pudełeczku. Leżą tutaj przede mną wykrojniki, bo właśnie używałam tych wykrojników, a za chwilę Wam pokażę co i jak. Ale przechodzę już do prezentacji. Słuchajcie. To jest moja pierwsza kartka dla mężczyzny.
I zdaję sobie sprawę, że będzie miała i zwolenników, i przeciwników. Jasna rzecz, jednym się będzie podobało, drugim nie. O, coś mi się mój aparat rusza. Zresztą tak jeszcze mam nadzieję, że jakoś w miarę światło ok i wszystko widać, bo zagląda mi tu trochę jeszcze słoneczko i tak, wiecie. No ale nigdy nie jest super. No i pierwsza kartka męska, kartka w pudełeczku. Pudełeczko jest z rzeczy z papieru i oklejone papierem z kolekcji. Tutaj dodatkowo jeszcze taka, widzicie, rameczka i takie złote narożniki w zasadzie. I właśnie te narożniki, zaraz Wam pokażę, ściągnę tylko, żeby nam to tutaj nie świeciło. Te narożniki są właśnie z wykrojnika tutaj z Crafter's Companion. To jest właśnie ta różyczka. Nie wiem, przyłożę tak, o, będzie ją może widać. Ta różyczka, a właśnie spasowała mi, ponieważ drugi wykrojnik, który jest użyty tutaj w tej kartce, to jest ten wykrojnik. On wycina w tle i właśnie tutaj na froncie mamy w papierze wycięty ten wykrojnik i podbity jest papierem lustrzanym złotym. To się wszystko pięknie mieni. Kartka jest wykonana z kolekcji Gentleman z Lemoncraft. Zresztą pudełeczko też, jak widać, jest oklejone właśnie papierem z tej kolekcji. I co? Mamy tutaj jeszcze napis z wykrojnika Najlepsze życzenia też z papieru lustrzanego. Podbity jest drugim właśnie z kolekcji tutaj też tym niebieskim. No i w zasadzie zawijaski, kraftowe liście i różyczka wykonana z foamiranu, pobarwiona pod kolekcję w brązach z niebieskim. I uważam, że całkiem ładnie ta kartka się prezentuje. I też moje zdanie jest takie, że jak dla mężczyzny to kwiatki uważam też jak najbardziej. Bo wbrew pozorom mężczyźni też lubią kwiaty.
I słuchajcie, dodatkowa taka atrakcja tutaj, to jak otworzymy, to mamy, ja przysłoniłam sobie tutaj życzenia, mamy mechanizm pop-up. Jak zobaczycie, o, życzenia są tutaj na takim pop-upie, a dodatkowo w środku również e, pięknie wygląda, e, oklejona jest ciemnym niebieskim papierem, w zasadzie to imitacja takiego jeansu. I tutaj również jest e, jeszcze raz użyty ten wykrojnik. I w środku jest taka ozdoba i pięknie się to wszystko prezentuje. I myślę sobie, że nie jeden mężczyzna byłby zadowolony, gdyby dostał taką kartkę. Także mamy pierwszą karteczkę. I teraz, moi drodzy, pokażę Wam drugą kartkę. Czyli tak jak mówię, moje kartki są inne, nietypowe, jeśli chodzi o, o kartki dla mężczyzn. Także, także tak to sobie schowam i już Wam pokazuję drugą kartkę. Druga kartka jest jeszcze prostsza. Słuchajcie, i w drugiej kartce wykorzystałam właśnie tą rameczkę z tych wykrojników. Są świetne. Jestem mega zadowolona z tego zakupu. I druga kartka prezentuje się w ten sposób. I jest to też kartka pop-up. Nie pamiętam dokładnie, ona się chyba slider pop-up nazywa. A prezentuje się w ten sposób, że pociągamy tutaj i ładnie ten front się nam podnosi, a tutaj jest miejsce na życzenia i w moim przypadku będą to życzenia z okazji Dnia Ojca. I słuchajcie, ja gdzieś tam wcześniej widziałam, jak tam ktoś tworzy tą kartkę, już nie pamiętam, to już naprawdę dawno gdzieś tam było, aczkolwiek ja sobie zrobiłam jakby swoją bazę i moja baza jest po prostu w całości z jednego elementu. To już Wam pokażę, jak wygląda moja baza, bo moja baza wygląda w ten sposób, że zobaczcie, wszystko jest z jednego kawałka papieru. O, i tu jest ten element. Wszystko jest z jednego kawałka papieru.
Dodatkowo jest podklejony tylko ten paseczek, ale baza jest w całości. A ja jak gdzieś tam widziałam, to jakby każda część była osobno. Góra, rameczka osobno, dół osobno. Ja sobie zrobiłam w całości i, i tak sobie stosuję. No i co, słuchajcie, mamy tutaj, ktoś powie, że trochę ciemna, no może i trochę ciemna, no ale właśnie przez to, że trochę ciemna, to trochę męska, a niekoniecznie właśnie z elementami typowo męskimi. No i bardzo prosta, jak widzicie, tylko papier. To miałam jakiś jeden arkusz, który mi został, nie wiem, wydaje mi się, że to z trzynaście arts jakiś, ale nie jestem pewna, nie mówię na sto procent. Został mi jeszcze jeden arkusz i jakby wiedziałam, że w połączeniu z czernią mega mi to zagra. I widzicie, rameczka ta, to jest właśnie ten wykrojnik. Ten wykrojnik i mamy tutaj tą ramkę i później to kółeczko jest tutaj jeszcze wycięte i na nim są wklejone no, wykrojnik najlepsze życzenia i rameczka oraz napis jest z papieru lustrzanego, takiego, ale czarnego. Widzicie, on się tak błyszczy. No i co więcej mogę powiedzieć? Ten arkusz tutaj, ta część i ta, to właśnie tak chciałam, żeby troszeczkę się ożywiło. I to jest z jakiejś tam kolekcji z actionowych papierów. No i słuchajcie, i tyle. I tak by się prezentowały moje kartki. Tak jak mówię, tutaj będą jeszcze życzenia. Z tyłu też jest oklejona właśnie tym papierem. No i to tyle. Uważam, bardzo proste, ale efektowne kartki dla mężczyzn. Mam nadzieję, że obdarowani będą z nich zadowoleni. No i mam nadzieję, że niektórym z Was również się mm, podobają. Dajcie znać w ogóle, co myślicie na temat kartek męskich. A jakie Wy preferujecie? Czy moje Wam choć trochę przypadły do gustu? A tymczasem dziękuję, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!